Hej, siemanko, z tej strony SilverSoulDash. To jest Minecraft Mini Games. Tym razem TNT Run. W tym gatunku gry chodzi o to, żeby biegać wszędzie, gdzie się da i skakać, ponieważ bloki za nami się bloki się za nami zapadają, przy czym inny gracz może spaść. Okej. Jak możecie zobaczyć, to bloki <clears throat> już zapadają. I w tej oto minigrze jest kilka warstw i jestem chyba na ostatniej. Tak, jestem na ostatniej, niestety. Ale ja dam radę i wygram to, ponieważ jestem OP. Jestem OP parkurowiec. Patrzcie, będę jeszcze tak specjalnie robił takie dróżki, ale tam chyba kto... O, to nie było ostatnie, dobra. Tu jest ostatnie. W każdej chwili mogę spaść, ponieważ nie jestem za dobry w parkura. Okej. Ogólnie to chciałem nagrać z kimś ten odcinek, ale niestety nikogo nie było dostępnego. Miał nagrać ze mną kumpel. I jeszcze pytanie jedno do was. Czy chcecie serię z Minecrafta, na przykład na moda... Na modach? Jeżeli tak, no to napiszcie komentarz.
Albo dajcie lajka.
No, albo dajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie taką serię. Chodzi o to, że będziemy grać na modach multiplayer.
Dajcie mi łapkę.
No. Widzimy się w kolejnej rozgrywce. Okej, jestem w rozgrywce. Znowu ta sama mapa. Myślę, że będzie inna, ale ta jest na 24 sloty, no to akurat idealnie na tyle osób, jeżeli jest taka wielka. Ogólnie to jest taka jeszcze mapa, która ma, na którą może wejść 12 osób, ale jest strasznie mała. Taka jak te kółko. No. Za 2 sekundy się rozpocznie gra. I biegnę i mi się uda, bo jestem pro. Badumc. Dobra.
Biegnę sobie siną w dal. Nie wiem, co mówić. Ale nagrywam ten odcinek, ponieważ spadłem. I użyłem double jumpa przez przypadek. Ale ja się nie poddam. Ja wygram ten mecz. Ja wygram tą rozgrywkę. Nawet gdybyście tego nie chcieli. Ja to wygram. Obiecuję wam. Mówię 100% powagi. Co? Dobra. No więc gram sobie tu i spadłem oczywiście, ale nie. Nie no, ja wygrałem. To jest oczywiste, że wygrałem. No raczej, że wygrałem. Okej, to już jest trzecia rozgrywka. I ja wam teraz obiecuję, że wygram tą rozgrywkę. I ogólnie chciałem wam podziękować już tak chyba w połowie filmu za podziękowanie. O mój Boże. Chciałem wam podziękować za 60 chyba jeden łapek w górę i za bardzo miłe komentarze. Nie wszystkie są miłe, ale większość jest miłych. Naprawdę wam bardzo dziękuję i dziękuję dealerkowi. Dealerkowi? Nie, dealerek, no. Dziękuję użytkownikowi YouTube Dealerek za danie łapki w górę. No i dzięki, że jesteście ze mną tu. Okej, czy ta gra się kiedyś rozpocznie? Jeszcze raz bardzo dziękuję. Halo.
Halo.
O, blablabla. No dalej, no. O mój Boże. Wiecie co, ja do was powrócę, jak się rozpocznie ta giera. Okej, to jest bardziej ciekawsza gra, czyli Bow Spleef. Chodzi w tym o to, że mamy łuk i strzelamy w wybrane miejsce tam, gdzie jest TNT. I to TNT się podpala i gracz spada w dół. Tylko trzeba trafić. I mam nadzieję, że ta gra będzie bardziej ciekawsza niż te TNT runy. Okej, za 14 sekund będę miał łuk. I wtedy się już zacznie pełna rozgrywka. I chcę się spytać jeszcze raz, czy chcecie tą serię z tego Minecrafta, nie wiem, Minecraft na tych modach czy coś tam, z kumplami, kraina modów albo coś w tym stylu.
Dajcie łapkę w górę albo napiszcie komentarz, czy chcecie taką serię, bo jeżeli dacie łapkę w górę, to będę wiedział, czy chcecie taką serię, a jeżeli napiszecie komentarz, to też się nie obrażę, bo wtedy też będę wiedział, czy chcecie taką serię, czy nie. Ale napiszcie oczywiście, że oczywiście chcecie taką serię. Dobra. Jak na razie to lamię, ale to jest nieważne. O, nie wiedziałem, że się kilka TNT naraz podpali. O! Już kilka osób pospadało, ale to raczej dobrze. Tylko żebym to ja nie spadł. Ło! Dobra. O, spadła chyba. Nie. Dobra, spadł. Idealnie. Chodź tutaj. Ło! Skupiam się na grze i dlatego nic nie mówię. Ale chyba nic ciekawego nie mówiłem do tej pory. A, i jeszcze chciałem podziękować dealerkowi. Jakiemu dealerkowi? Dealerowi za danie łapki w górę pod moim jednym filmem Sprint Parkour Map. Naprawdę bardzo Ci dziękuję, bo dzięki Tobie dostałem 62 łapki w górę i bardzo dużo miłych komentarzy. No i przyszło mi dość dużo subskrypcji. Naprawdę wielkie dzięki. No i jeszcze dziękuję Wam, że daliście mi te łapki w górę i te miłe komentarze i dzięki, że jesteście ogólnie ze mną. Dobra, już nie musiałem go gonić, bo sam spadł. Więc zostały dwie osoby, czyli ja z nim, ta. Okej. Może wygram to. Miło by było. Nie ukrywam. Łe. Ja nie wygram raczej tego, bo nie mam cela w ogóle. <gasps> Jaki fail! Nie! Nie! Co się dzieje z tym ekranem? Czemu tego skakiwał? Dobra. To by było na tyle. Jeżeli wam się filmik spodobał, to nie zapomnijcie go skomentować, dać łapki w górę oraz subskrypcji. Na razie, cześć.